Cześć ludziska, Tawerna z tej strony, witajcie w kolejnym odcinku z naszych wysokich elfów Elthariona.
They are little more than fungus. High Elven Archer.
E, słuchajcie, z tego co widzę, to nie jestem pewny, ale raczej nie dostaliśmy expa.
Joy is wanton.
E, Eltharion ma dalej sześćset czterdzieści, więc nie wiem, nie jestem do końca pewny, jak to działa. Może trzeba akurat go przesłuchać, więc wtedy dostaniemy dopiero te plus dwieście expa. Bo to wcale nie jest naturę, tylko no właśnie, na pewno tak jest. Czyli trzeba przesłuchać nowego więźnia, dostajemy automatycznie wszyscy lordowie plus dwieście expa. Więc pewnie mogłem to jakoś lepiej wykorzystać, ale dobra. Niech będzie. Grom Bebzol na razie lata z nami.
The Asa of Trouble.
Tu mamy już bufiki, przesłuchanie zielonoskórzy, tu mamy zwierciadło ła, od Bebzola mamy duże ła. Dobra, Argul Migdal. Jestem ciekaw, czy tutaj w ogóle coś zostało tych jego jednostek.
The Warden of Tor Yvresse.
Um, Przejdziemy się kawałek, nie?
Assume standard formation.
Zobaczymy. Wygląda na to, że jest dość bezpiecznie.
I seek redemption.
E, kurczę, podejdźmy.
March for Lilith. Heed Ulthuan's call.
O, w ten sposób. Dobra, i zobaczymy. Galbaras jest średnio zabezpieczone. E, kopalnia do przysięgi by teraz trzeba było zrobić, ale to kosztuje aż osiem tysięcy.
The green skins are but
Jest y, możliwość, że to zrobimy.
Master Mage.
Aczkolwiek...
Limitless talent.
Aczkolwiek może być różnie. No dobra, wejdźmy sobie tutaj do kaplicy Loeka. Myślę, że damy sobie radę z tym garnizonem, gdyby ewentualnie chcieli z nami walczyć.
Bring them doom. Strike them down.
E, no zróbmy kilka wież i w sumie poczekajmy, bo nie wiem, ile tutaj tur zajmie.
We need not fear.
sześć tur, zanim skończymy się zapasy.
The winds of magic guide us.
No dobra, może wykorzystać sobie tak faktycznie tak wpływy, jak tutaj piszecie mi w komentarzach. E, z Tyrionem, no kurczę, mi się wydaje, że z Tyrionem jest całkiem dobrze, ale poprawmy sobie te stosunki z nim plus trzy. E, no i z całą resztą tych elfów śmiesznych. Um, Caledor, z nimi mamy tak trochę słabo. Race, Race jest ok. Tik jest bardzo ok. Elyrion tu jest słabo, nie? Trzeba by poprawić dwa razy. Jest osiemnaście, no zawsze coś. Safery jest w porządku, do sześćdziesięciu idzie. Um, nie wiem, co tutaj z tymi błędnymi rycerzami Tygana. My moglibyśmy z nimi tutaj trochę... A czternaście aż, dobra, to na razie nie. Na razie mamy za mało tych stosunków, yy, wpływów, żeby tutaj sobie jakoś zastać nimi. Za trzy tury mamy pracownię rzeźbiarza i koszty budowy minus dwadzieścia pięć procent w tej prowincji będą, więc sobie tutaj zaczekamy z ulepszaniem tych wszystkich budynków. Postarajmy się teraz odzyskać Argul Migdal.
no glory, only service.
Postarajmy się również zdobyć sporo hajsu, żeby móc wykopa-, wybudować tą kopalnię wiecznego złota.
We both serve Ulthuan unto our death.
Znaczy jakiegoś tam złota, nie pamiętam jakiego.
What is it? I...
Dołącz do wojny przeciwko błędni rycerzy Tygana, nie ma szans, setra. Sorry. Sorry maciory, ale nie. No okej. No i znowu ta sama sytuacja. Z tym, że teraz mają lepsze jednostki, bo mają debeściaków. My nie mamy jakoś tam dużo jednostek do walki w zwarciu. Kusi mnie, żeby zrobić automat.
Ulthuan prevails.
Spróbujmy. O, straciłem dwie jednostki, a oni wszystko. Bardzo dobrze.
Coin is always required.
Powiedziałbym, że idealnie. Dobra, czyli cała nasza prowincja jest zabezpieczona. Tor Ivris. Albo Yvresse. Jak to mówi staruch z podpowiedzi. Dobra, tutaj cała armia wróciła. Um, garnizon mają strasznie biedny.
Prince Eltharion.
Frakcja zniszczona, dobra, okej, okej. Cyk, cyk, cyk. I teraz tak.
Master of magic.
A, no nie, miałem czekać, więc czekamy dalej, okej.
Trained by the White Tower.
Taka jest prawda, że mógłbym tutaj sobie ewentualnie pozbyć kilku jednostek. Um, na rzecz tego, że będę mógł zrobić więcej tam daleko na południowych złych ziemiach. Ale w sumie mam sześćset trzydzieści pięć na turę. W następnej turze praktycznie powinno być tak, że będziemy mogli wybudować ten złoto przysięgi, tak? To, to...
You must restore order.
Tak jest, złoto przysięgi. Okej, zróbmy sobie w takim razie tutaj obóz.
Eltharion. I permit respite.
Kilka jednostek zregenerujmy. Dostępne zarządzanie i to też jest ważne. Stawka podatkowa albo może rozwój na początek. Że w rozwój pójdziemy. Mimo wszystko jak najszybciej. Jak tam wyszło, ale technologia będzie zmysł wojenny, to już chyba tak sobie zrobiłem byle co. Byle by było. No i okej. Dyplomacja, może coś tutaj nam się uda.
Prince Guards, stay your weapons. I think it means to talk.
Wow. Ciekawe dlaczego cła ten importujesz elfie wyroby za trzysta dwadzieścia cztery, bo w ogóle tego nie mam.
Your request?
No dziwne, trochę słabo byśmy z nimi zarabiali.
Honor, the laws of chivalry demand I hear you.
Wami pakt o nieagresji. Tym, że pewnie to się Khemri nie spodoba. A na razie nie chcę z nimi walczyć, dobra, więc sobie ich odpuśćmy. Klan Skryre, z nimi na pewno nie będziemy handlować. Z nimi też nie, z nimi też nie. To jest wszystko jak na ten moment. No dobra.
Obey the vow.
No zobaczymy, nie? Oj, dobra. Okej, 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 okej. Jeszcze dwie tury trzeba poczekać.
Jakie mam misję? Talizman Heta. <clears throat> Odpraw inwokację Ladriel. Mamy hełm Yvresse. Tutaj trzeba dwie prowincje po prostu kontrolować. I moglibyśmy tego dokonać, gdybyśmy tutaj mogli zdobyć Agrul Migdal.
Duty is purpose.
E, ta inwokacja Ladriel, ulepszenie obrony Yvresse do pierwszego poziomu. Hmm. Wpływy, ład publiczny, koszt budowy.
My life for Tor Yvresse.
Dobra, spróbujmy sobie to zaatakować.
Leave none alive.
Ła, do automatu chyba to należy.
Tor Yvresse.
Tak jest, dobra. Nasze elfy już tutaj od groma jednostek zabijają. Fajnie tak się ładnie sprawił. dwa dwieście.
Tor Yvresse needs it all.
Nie będziemy łupić, tylko od razu zabieramy. Mamy dwie prowincje, czyli zdobyliśmy hełm Yvresse. Pancerz dwadzieścia pięć, ład publiczny plus pięć, dyscyplina plus pięć, Armii Lorda i wzmocnienie. Istoty nie mogą ginąć i niezłomność przez siedemnaście sekund.
The Warden of Tor Yvresse.
Nice. Wyjące ostrze, no to moglibyśmy dać jakiemuś tam innemu lordowi. E, dobra, huragan jest na czternastym, czyli za poziom będziemy mogli go użyć. Teraz dalej, mistrz łuku na maksa? No ja jestem za. Dalej, dalej, dalej. siedemset, wow, wow, wow. Ile mamy hajsu? Dobra.
The people are restive.
To kopalnia złota przysięgi poproszę. I teraz można już się rozwijać w tych innych tutaj rzeczach. Może Gront i Mingol na początku, żebyśmy mogli już od razu tutaj postawić sobie bramę i być tam od północy mniej więcej bezpieczni.
No glory, only service.
Tutaj wąwóz Def jeszcze jest, wow, kurde, ile tu jest plądrowania. No okej, dobra.
Order must be maintained.
Następne badania. To weźmy sobie może tą straż morską. Dlaczego by nie?
Prince Eltharion.
Tutaj możemy zarządzanie sobie zrobić, ale zrobimy sobie na pewno brak skażenia, nie, rozwój, nie. Rozwój, dobra. Bo jest niski rozwój, sześćdziesiąt sześć tylko na turę. To będzie zaraz poprawić. To też jest w sumie związane z tym, że przede wszystkim skupiałem się na tym całym Yvresse. E, tu nie chciałem inwestować, bo nie wiedziałem, czy będę tracił, więc tutaj na razie sytuacja z pieniędzmi jest nie za ciekawa. Otrzymujesz misję, bądź w stanie wojny z twardzielami Grimgola, Grimgora. Plus pięćset złota i plus dziesięć do dyscypliny podczas walki z orkami. Średnio.
The Asur are...
Średnio mi się na razie... Ile to w ogóle mamy czasu na to? O, sześć tur. <clears throat> Trochę mało.
The most gifted.
Ty byś mogła w sumie potem da tutaj po wrak statku pójść.
I bring Asuryan's fire.
Jakiś pieniądz. <laughs> Jestem ciekaw. No dobra, spróbujmy. No jest, elegancko.
They will suffer the might.
Dobra. Straciłem jednostkę, nawet w sumie dobrze.
Their lives for coin. Lowly beings.
Pod tym względem, że i tak musiałem się ich naprawdę, tak naprawdę pozbyć.
Entire magic in purest form.
Wbijaj tutaj. Ty byś mógł sobie wziąć, nie?
Asur Sorcerer.
Wyjące ostrze. Dla tej Lorny, dobra. Za to dla Kawila. Atak w zwarciu i przebijanie pancerza. Jak najbardziej. Jakąś świtę, zasięg wzroku. Zasięg wzroku, no tylko tyle w sumie możesz. Wisior oszusta i rezerwa wiatrów magii plus dwanaście. Weźmiemy sobie to. Co on tu ma w ogóle za umiejętność? Biały wilk. Wiatr świszcze. <clears throat> Mało wiedźmińskie, ale okej.
Weaver of spells.
Okay. Przyzywa jednostkę wielkich orłów. Transformacji Kadona zamiast wiwerny, aż dziwne. No dobra, weźmy sobie to. Na pewno nam się przyda. Mamy tysiąc sto pięćdziesiąt niecałe naturę. E, tu już zaczy-, możemy zacząć sobie budować, mamy minus dwadzieścia pięć procent kosztów. O, tysiąc sto dwadzieścia i to mi się podoba. Żaden pieniądz, pięćset sześćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, no takie koszta, no to to ja rozumiem. To my to robimy. Dobra, tu musimy posiedzieć, nie ma innej opcji, bo mamy tylko minus osiemdziesiąt dwa ładu publicznego, więc trzeba tutaj trochę przeczekać. Patrzenie jest niskie, niestabilność znika w tej turze, także będzie ok. Same postaci dają mi aż osiem ładu publicznego. Wojsko tylko cztery, ale zawsze. Dobra, frakcja zniszczona jakaś tam plemię. Też ludzi.
You must restore order.
Mm, tutaj dziewięćset dwanaście też nie jest jakoś tak strasznie dużo. Z tego co widzę. Aha, mamy koszty budowy minus trzydzieści procent od tego wraku. Zarąbisty. Dobra. To teraz żyjemy.
High Elven Archmage.
Niech nam się tutaj hajs pojawia. A my byśmy mogli sobie w sumie popolować na jakieś wraki, nie? Póki i tak tutaj nic nie robi dziewczyna. Niech się tutaj dowerbuje do końca, w sensie zregenerują wojska. <clears throat> Tak będziemy robić.
Duty is purpose.
Dobra, góra.
I trust that you too are.
No i sprzymierzmy się z wszystkimi elfami. Będzie dobrze.
I trust that you too are pledged to.
Jeśli do tej pory podobał wam się odcinek, możecie oczywiście już od razu teraz zostawić łapkę w górę, zostawić komentarz i ewentualnie subskrypcję, jeśli, jeśli, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Jest późno, przepraszam. Nagrywam około dwudziestej trzeciej, żeby były odcinki. Jestem trochę zmęczony i mogę się tutaj jakoś plątać. <clears throat> Także musicie mi wybaczyć. Dobra. Tutaj też by było warto wykorzystać to, że mamy takim spoko, jeśli chodzi o budowanie, nie? Cztery tury jeszcze. Tutaj będziemy mieć plus stówkę. I my w ogóle mamy yy, do handlowania. Jak to sprawdzić? Czy jest jakaś możliwość? Chyba tutaj w oknie frakcji. Tak jest. Yy, Partnerzy handlowi, ale czym my możemy handlować? Dziennik, nie? Statystyki. Dyplomacja, dochód, wydatki, armie, jednostki, bitwy, zwycięstwa, przegrane, następstwa, oblężeń, bohaterowie, akcje bohatera. Nic tutaj nie ma z tego. Niestety. Szkoda. Mogę wejść ewentualnie w ekran dyplomacji. Jest eksport barwniki, marmur i cła. Nic, nic specjalnego. Trzeba się chyba tutaj zabawić w elfie ozdoby. Bo to będzie w sumie chyba pierwszy dopiero budynek z tego rodzaju u mnie. Tak jest, nie mam jeszcze w ogóle żadnego tego budynku, aż dziwne.
Scholar Supreme.
Dobra, <clears throat> ty majster. Masz kształtowanie metalu, masz wyssanie życia, e, uziemienie i magiczne posiłki. No weźmy sobie może na razie e, te magiczne posiłki. Potem ewentualnie kształtowanie metalu i wyssanie życia i będzie też super tutaj dodatek do naszej czarującej czarodziejki.
Sathari's servant.
Dobra. siedemdziesiąt trzy, będzie minus sześćdziesiąt trzy w tej turze. No i chyba trzeba będzie się teraz tutaj wybrać dalej na złamany topór. <clears throat> Dopóki mamy przesłuchiwanego i w ogóle siedzącego w więzieniu tego grom, groma całego, to nie ma obawy, że on będzie przeciwko nam występował. Dobra, to się zrobiło.
My life for Tor Yvresse.
Myślę, że w sumie... No nie, będzie na minus. No ale co zrobię? Nic nie zrobię na ten moment. Tutaj będę mógł ewentualnie to potem rozwinąć. Mamy coś specjalnego? Też nie mamy nic specjalnego. No więc myślę, że elfi wyrobnik sobie tutaj dalej będziemy robić. Ewentualnie elfią ambasadę, jak będzie już możliwość.
Tutaj mamy rozwój, no dziewięćdziesiąt osiem, nie za dużo, no ale co zrobi?
The Warden of Tor Yvresse.
Nic nie zrobię.
No glory, only service.
Idziemy, mamy plus sześć cały czas, bo mamy tutaj od postaci. Dopóki Eltharion tutaj siedzi, to jest dobrze.
Prince Eltharion.
Dobra, i teraz tak. Co bym chciał? Mam sporo łuczników, chyba więcej nie potrzebuję. Weźmy sobie tego łucznika, mamy tysiąc siedemset trzydzieści sześć na turę.
The people?
Z handlu teraz powinno trochę wskoczyć do góry, mam nadzieję, bo ten elfi wyrobnik będzie. Zobaczmy, mamy tysiąc czterysta czterdzieści. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. Płaszcz mistrza wiedzy. Obrona w zwarciu trzy, odporność na magię dziesięć procent i dla jednostek wokół dwadzieścia dwa procent odporności na magię. Spoko. No, o sto pięćdziesiąt nam skoczyło handel. Jest spoko. Mamy jeszcze dwie tury do wykorzystania. Myślę o tych najdroższych tak naprawdę budynkach. I właśnie przystań. I na ten moment chyba nic więcej nie możemy sobie tutaj zakupić. Dobra. Tu w każdym jest przystań, to jest spoko, bo to jest przychód aż czterysta dwadzieścia rozwoju. Plus pozwala werbunek Morskiej Straży. czterysta, osiemset, tysiąc dwieście. Także z trzech osad tysiąc dwieście już z samych przystani mamy dochodów na maksymalne, na maksymalny poziom rozwiniętych.
I will avenge.
No dobra, myślę, że pójdziemy sobie na ten wąwóz D, zobaczymy, tam da radę coś złapać.
Follow the vow.
Jakieś hajsy. Na pewno tutaj nie obędzie się bez plądrowania.
You come to help me avenge my father.
Tyrion, co tam, sojusz obronny? No jasne, dostęp wojskowy jeszcze było fajnie. No i ekstra. I już po prawie po całym Ulthuanie możemy sobie łazić bez problemu. Mega. O, dwie armie. Dwie armie to jest chyba trochę za dużo. Jeszcze na ten moment. Zwłaszcza, że nie mamy Straży Feniksa i takich innych dobrych jednostek. Smoczych Książąt, et cetera, et cetera. Co to jest? Noty z łopataczami. Dzięki pomocy szczątkowych łopat-, łopotaczy snoty mogą się rozpędzać do sporej prędkości, co czyni je doskonałymi machinami do przełamywania szeregu wroga z gruchoczącym kości impetem. Premia szarży osiemdziesiąt. No niezła, niezła jednostka.
Haunted by fate.
Eee, no dobra, no to chyba na razie jednak odpada opcja
I cannot rest.
z atakiem. Ruchu zmniejszony. Pułapkę ewentualnie możemy zastawić.
Do not be seen.
Próbować przynajmniej.
No dobra, i teraz nie chciałbym na pewno stracić Galbaras, nie? Bo tutaj mam <laughs> aż trzy tysiące siedemset, trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt dwa. tysiąc tego samego. W tej prowincji mamy dwa tysiące pięćdziesiąt dwa hajsu.
Order must be maintained.
Naprawdę całkiem sporo. Znowu jakieś pole soli tutaj wybudować. Też jest opcja. To elfi rzemieślnik teraz niech wejdzie. Mogłem w sumie to ewentualnie rozwinąć. Jeszcze jedna tura nam została. Chyba tak zrobię jednak. Jest to bardziej opłacalne ten moment.
The Asa are aging.
No i tutaj możemy też coś zrobić. Myślę, że to będzie tak strażnica za pięćset dwadzieścia pięć. Coś droższego. Niech będzie ta elfia ambasada. Też nam się przyda. Wpływy i dodatkowe wpływy z handlu też frakcyjnie plus pięć procent, wpływy plus dwa co turę i portów plus dziesięć procent tej prowincji, czyli z każdego będzie czterysta czterdzieści. Spoko. Także to mamy ogarnięte teraz na ten moment. E, niewidoczne aż do czasu wykrycia. No to takie standardowe. No dobra, okej. Zakończyła nam się ta cała fajna opcja z budową. Ty, dziewczyno, możesz sobie w sumie teraz wypłynąć chyba, nie?
Hoeth's disciple. Do not tarry.
Tak myślę.
Master of magic.
Nie wiem, gdzie sobie będziemy tutaj szukać tych wraków.
By sea.
Tutaj coś jest? Raczej nie widzę. Trzeba będzie gdzieś dalej płynąć, okej.
Isha bless.
Mm, mamy trzy i pół tysiąca jeszcze. Że w sumie Yvresse byłoby dobrym pomysłem rozwinąć, ale z drugiej strony te południowe złe ziemie też by było dobrze dać do góry. Ze względu na to, że będziemy mieli tutaj większy problem się wybronić niż Tor Yvresse. Ale te kamienne mury by nam się przydały. Mamy dwieście na turę rozwoju. Hmm. E, no dobra, trzeba mury postawiać. To już nie są, nie są żarty.
You must restore order.
Tutaj za to można sobie iść dalej w dwór. Okej, moi drodzy, i tutaj kończymy odcinek. Mija nam dwudziesta minuta, czyli standardzik u nas. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie ocenę filmu, komentarz pod filmem i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zachęcam was również do wspierania kanału. Linki macie w opisie filmu, tak samo jak wyświetlają się teraz na ekranie. Jest taka opcja. Dzięki bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!